To sprawa bez precedensu. Amerykańskie organizacje konserwatywne powiązane z ruchem MAGA lobbowały europosłów, wynika z nowego raportu Transparency International EU. Europosłowie, głównie niezrzeszeni lub z frakcji Europy Suwerennych Narodów, mieli spotykać się z grupami takimi jak Republicans for National Renewal czy Heritage Foundation.
Usually those are organizations that are very much stand for quite climate skeptic position, and they lobby for fossil fuel, for example. And of course, also they're very much against the whole tech regulation that the EU has adopted in recent years, such as the European Digital Markets Act and Digital Services Act. And one of the sort of the main topics that you can actually see directly into the meetings is issues around free speech. So they say we defend free speech, so we cannot have this regulation.
Według raportu coraz większą aktywność w Parlamencie Europejskim wykazuje także ADF, chrześcijańska antyaborcyjna organizacja z USA. Choć kwestie aborcji należą do kompetencji państw członkowskich, organizacje te próbują wpływać na krajowe debaty za pośrednictwem europosłów.
It's an organization that is sort of ultra-conservative Christian that lobbies for against abortion. And this is also a subject that now appears in the MEP meetings that didn't exist before, because they're now trying to push or to convince MEPs to adopt anti-abortionist stance. And they have, of course, also a much more favorable ground given the results of the last election.
Łącznie zidentyfikowano około 20 spotkań między europosłami a konserwatywnymi organizacjami z USA. Dla porównania, w ciągu jednego roku odnotowano ponad 30 tysięcy spotkań między posłami a lobbystami. Z 20 najbardziej aktywnych organizacji w Europarlamencie aż 15 reprezentuje interesy komercyjne, w tym silnie obecny sektor paliw kopalnych. Tylko 5 z nich to organizacje pozarządowe.